Ja pierdzielę. Kurno, reklama T V N wyskoczyła. T V N jest ban na YouTubie. Ja pierdzielę, jak się przestraszyłem. Reklamę T V N mi wyrąbało. Kurna. Na T V N. Za T V N jest, za T V N jest ban. Już wracamy. <laughs> Za T V N, dobra, wiecie co teraz? <laughs> No nie będzie bana, bo już ten zapis. Kurna, musiałem usunąć zapis. Zro... No nie wiem. Nie wiem, no musiałem usunąć zapis, gdzie te Robuxy były. Serio jest ban za T V N na YouTubie. Przecież Polus kiedyś oglądał, chyba ktoś pamięta, pamięta jeszcze Polusa. Kurna, no i gówno, był live z wypłaceniem Robuxy, był zapis i nie wiem. I T V N wyskakuje, wpisuję Epic Music, mam reklamę T V N. Nie wytrzymam. Ej, bez kitu. Może się jeszcze przyprawę T V N, czekajcie. Filmy, edytuj filmy, e, nazwa. Płacę Robux, bo mi reklama czegoś na live wyskoczyła. E, to czekajcie, wracamy do wypłaty Robux. E, wpisujemy jeszcze raz Epic Music. <laughs> Dobra, czekajcie, wiecie, to może ekran wyłączę.
Sure.
Ja nigdy nie wpiszę Epic Music na live'ie. Sobie! Czy jest... Czy jesteście gotowi na wypłacenie moich prawie wszystkich Robuxów i zakończenie oficjalnie wypłacania ee, Robuxów z tych dwóch miesięcy? Właśnie, w tym momencie oficjalnie wypłacamy wszystkie, wiem, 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 teraz wiem, wszystkie Robuxy, jakiekolwiek, kiedykolwiek były do odebrania. Uwaga! Bo teraz są, to są jakby skała. Uwaga, trzy, dwa i wiem, wiem jeszcze Robuxów i i oczywiście nie mam adblocka, nie mogę mieć adblocka i Zakończyliśmy wypłacanie Robuxów! Jeszcze tylko Bobusowi wypłacić. PogChamp! Jaki Bobus ma nick, widzowie? Pamięta ktoś nick Bobusa? Ma X D LOL jestem troll chyba. Zakończyliśmy to. X D LOL jestem troll! Ile ty masz? Weź mi, czekajcie, żebym się nie pomylił, że sobie kalkulatorem, kalkulatorem to zrobię. E, no już mi się zepsuł. Nie stało mi, czekaj, yy, a czy raz wiem, ale chcę sobie tutaj ten, pięćdziesiąt. Mam za tapetę, nie wiem co to jest. I kończymy w ten sposób oficjalnie wypłatę Robux. Widzowie, jesteście na to gotowi? Czy jesteście na to gotowi? Czekajcie, Bobus miał na pewno taki nick? Czekajcie. Eee, patrzę na P W z nim, żeby nie było, że jakiemuś randomowi osiemset Robux wypłacę. Eee, on ma nick... <laughs> Co im Bobus kiedyś wysłał? Free Robux no scam, jakąś stronkę z reklamami. Czekajcie, czy to jest na pewno jego nick? Daj to znaj nick X D. Dobra, mamy dowód, macie dowód, patrzcie. Nie wiem, czy ja chcę to pokazywać. Dobra, nie, ale to on zrobi screen, no o. Proszę, to jest on. Montaż. Poszło. Teoretycznie wypłaciłbym jeszcze tym ludziom, co mieli tutaj e, na następną listę iść ci, ale nie wiem jeszcze, czy ktoś się nie zgłosi z tych. Oni mają, oni mają pierwszeństwo, tak? Więc jak coś tam zostanie, to, to ci dopiero dostaną. No i udało się, widzowie, udało się. Nie mogę kakasu, bo mi się Robuxy skończą, jak przecież tam ci mają... Nawet chyba, nie, nawet chyba mi nie starczy, gdybym chciał wypłacić wszystkim. Nawet, nawet nie mogę, pa, pa, patrzcie. Eee, patrzcie dlaczego. Tu jest siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, czterysta czterdzieści, sto osiemdziesiąt. Yy, nie, już sam ten ma dwieście, <laughs> no, nie mogę nawet, nie. Jak się oni zgłoszą wszyscy, to nawet, to nawet Robuxów nie starczy. Zabraknie jakieś pięćdziesiąt Robux.
Ktoś komuś koszulkę kupił, proszę, powiedzcie, że ktoś kupił koszulkę. Skąd dwa czaty otwar... A, bo jeden jest z tego czatu zbanowanego, tak? Tak. Eee, tak, włączyłem tam tego live'a, gdzie wypłacałem Robux, nie dlaczego coś oszukałem czy coś, tylko dlatego, bo mi wyrąbał reklamę T V N. A z T V N jest ban na YouTubie. Dobra, no to chyba na tyle z tego tego. Eee, za chwilę będzie jeszcze, pewnie coś koło dziewiętnastej, jak ogarnę nowe ustawienia, albo za jakieś pół godziny, bo teraz idę zjeść jeszcze i coś ogarnąć. Będzie jeszcze kolejny live na Adixobocie. Mogą, mogą być koszulki. <gasps> Jeszcze jest dwieście Robuxów oczekujących, kto kupił coś? Ej, PogChamp! Timiro kupiła? Czy kupi, kupiła koszulkę za dwieście Robux za dodanie. PogChamp! PogChamp! Się dodaje. Dodaję, widzu. To jest jakiś multiko. Nie, dobra, raczej nie. PogChamp, czekajcie, kogoś ze znajomych wyrąbię. A mam dwa sloty i tak, dobra. Ale co jest, to na tyle za chwilę się, to było na tyle z wypłaty Robux. Eee, Robuxy z koło macie na tym zapisie jeszcze. Eee, znaczy nie wszystkie, bo tam, no. A z giveaway, no niestety wyrąbała mi reklama T V N, musiałem wyłączyć <laughs> live'a. No ale było czterdzieści osób na live, no przecież widzieli, że wypłacam Robux. A właśnie, mam ten dowód, czekajcie, patrzcie. Tak raz tak, ale teraz zjeść i potem idę te ustawienia w O B S testować. Właśnie, macie dowód jeszcze, że wypłacałem. Nie było, że skamuję, macie. Dobra, to by było na tyle. Widzimy się już za... Po co się doda... Oj nie, ja bym wziął D R V dwa, wiesz? Ja bym wziął D R V dwa. Albo V dwa Pro, ale on już kosztuje z pięćset złotych, a za stacją dokującą z siedemset. Dobra, to by było na tyle, widzowie, widzimy się już o jakieś, nie wiem, osiemnastej trzydzieści, osiemnastej piętnaście, osiemnastej dwadzieścia. No tak, bo to zaraz w dodatku, mówię, nawet logi pokazuję grupy, to no. Eee, no i co, się wtedy dopiero widzimy. Ja teraz tam coś ogarnąć jeszcze zjeść i za chwilę odpalamy live'a z tych nowych ustawień w O B S i zobaczymy, czy to nie laguje w Roblox. Znaczy wiecie, no po prostu jak nie laguje, ale gorzej jest z kartą, co nie, bo ta karta to jest... Dobra, i siema, widzimy się już, już o osiemnastej, już o osiemnastej się widzimy. Siema, elo, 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 elo. Tam, znaczy osiemnastej ileś, osiemnastej ileś.